Po... Jakie zmiany, y... jakie zmiany wprowadzisz po przejęciu stanowiska tańculi?
Skończy się dyktatura tańculi. Dość, dość rządów pod siebie. Czas, by Związek Polskich Freak Fighterów był dla ludzi, a nie dla tańculi, dla dyktatora. Koniec tego!
Eee, czekajcie.
Ej, słuchaj, to ja ci zepsuję performance.
Czekajcie, tłumacz, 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 bo ja nie zrozumiałem.
Ja mo- ja...
Czekaj.
Chodzi o to, że będzie koniec tańculi.
Dobra, dobra, dziękuję.
E, słuchaj, to ja ci zepsuję cały performance. Ja mogę ci odstąpić to stanowisko. Naprawdę nie jestem do niego przywiązany.
Precz z dyktaturą tańculi!
Teraz.
Precz z dyktaturą tańculi!
Precz z dyktaturą tańculi.
Wspierając tańculę, popierasz dyktaturę!
Już, już.
Wspierając tańculę!
Ale Maksiu, ja ci właśnie tłumaczę, że możesz sobie wziąć to stanowisko. Nie potrzebuję go, naprawdę.
Ta? Taki jesteś, kurwa?
Zdaje się tak. Bardzo proszę. Możesz być, od dzisiaj możesz być prezesem.
Tak? Wiesz co to?
Jeżeli oni wszyscy na to się zgadzają, możesz być prezesem Polskich Freak Fightów.
W takim razie po konferencji spisujemy umowę i podpisujesz, że ustępujesz ze stanowiska.
Bardzo proszę.
Ale to, że ustąpisz ze stanowiska, nie oznacza, że ja zapomnę. Nie zapomnę tego, co zrobiłeś! Jak zniszczyłeś polskie freak fighty! Nie zapomnę! Będziesz musiał za to zapłacić! Zapłacić w oktagonie!
Po...
Ja zniszczyłem polskie Freak Fighty?
Ponieważ przez ciebie, prze, przez ciebie cierpią wszyscy!
Powiem... Tańcula powiem tak, przyciągasz pierdolniętych, to na pewno.
To prawda, tak, też się z tym zgodzę.
To nie od dzisiaj.
Dobra.
Od podstawówki tak mam.
Hejter, hejter, ty.
A propos...